Zapraszamy na Puls Świata, Puls Kościoła. Codzienny magazyn portalu deon kropka p l.
Na dziewiętnasty dzień października dwa tysiące dwudziestego piątego roku proponujemy temat Wiara i polityka.
Imieniny i wspomnienia liturgiczne. dziewiętnastego października imieniny obchodzą Ferdynand, Fryda, Izaak, Jan, Paweł, Pelagia, Pelagiusz, Piotr, Siemowit, Skarbimierz, Skarbimir, Toma oraz Ziemowit. dziewiętnastego października Kościół katolicki obchodzi w liturgii dwudziestą dziewiątą niedzielę zwykłą w ciągu roku. U pasjonistów uroczystość świętego Pawła od Krzyża, prezbitera, założyciela zgromadzenia.
Patronem dnia dziewiętnastego października jest błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, kapelan środowisk medycznych, a od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku duszpasterz ludzi pracy i Solidarności. W słynnych mszach za ojczyznę upominał się o godność człowieka, wolność i prawdę, głosząc zasadę zło dobrem zwyciężaj. Szykanowany przez władze komunistyczne, został dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku uprowadzony i bestialsko zamordowany przez funkcjonariuszy M S W. Jego ciało wrzucono do wody przy tamie we Włocławku. Jest męczennikiem za wiarę, beatyfikowanym w dwa tysiące dziesiątym roku. Jego grób przy parafii świętego Stanisława Kostki w Warszawie stał się miejscem pielgrzymek.
Autorytet, pamięć, rozliczenie. Duchowni wobec współczesnych wyzwań. Kościół stoi dziś wobec wielu wyzwań, od relacji z polityką i państwem, przez rozliczenie z własną historią, aż po potrzebę opowiadania o bohaterach, którzy inspirują zamiast dzielić. Wspólnym mianownikiem tych debat jest pytanie, jak zachować moralny autorytet w świecie pełnym napięć, konfliktów i pokus uproszczeń.
Ksiądz i polityka. W komentarzu autor zastanawia się nad miejscem duchownych w życiu publicznym. Twierdzi, że kapłan, choć nie traci swojej tożsamości obywatelskiej, nie powinien angażować się w politykę partyjną ani kampanie wyborcze. Jego rolą jest za to metapolityka, głoszenie wartości, ocen etycznych i obrona godności człowieka, bez używania autorytetu Kościoła jako narzędzia polityki.
Kościół powinien opowiadać o swoich bohaterach. Historia Michała Boyma. W rozmowie o książce Agnieszki Kuderk omawiana jest postać jezuickiego misjonarza Michała Boyma, który w siedemnastym wieku działał w Chinach, próbując pogodzić wiarę i kulturę.
Autorka zwraca uwagę, że Kościół powinien opowiadać o swoich bohaterach. To przez historię można inspirować współczesność i unikać powtarzania błędów. Wskazuje też, że misja w Chinach została utrudniona przez konflikty wewnętrzne Kościoła, brak zrozumienia kulturowego i polityczne uwikłania, co zaważyło na ograniczonym sukcesie przedsięwzięcia.
Hutu i Tutsi są w każdym narodzie. W artykule autor przypomina tragiczne wydarzenia z Rwandy sprzed dwudziestu pięciu lat, gdy brat zabijał brata w imię podziałów etnicznych. Ostrzega, że ziarno nienawiści i konfliktu tkwi w każdym społeczeństwie. Zaczyna się od języka wrogości, wykluczeń i uprzedzeń. Autor apeluje, byśmy pielęgnowali wzajemny szacunek i wspólnotę na poziomie relacji międzyludzkich, bo wielkie tragedie zaczynają się od małych gestów pogardy.
Nie żyje ksiądz Michał Czajkowski, teolog, ekumenista i tajny współpracownik S B. Ksiądz Michał Czajkowski zmarł piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku we Wrocławiu, mając dziewięćdziesiąt lat. Był znanym teologiem, biblistą i ekumenistą, kierownikiem Katedry Teologii Ekumenicznej U K S W, współprzewodniczącym Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów oraz członkiem Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej. Jednocześnie przez blisko ćwierć wieku, w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, był tajnym współpracownikiem S B, znanym jako Jankowski, donosił między innymi na duchownych, w tym księdza Jerzego Popiełuszkę. Po ujawnieniu współpracy w dwa tysiące szóstym roku przyznał się do winy, wyraził skruchę i wycofał się z życia publicznego.
Watykan, Chiny. To co możliwe? W tekście autor komentuje przedłużenie na kolejne dwa lata poufnego porozumienia Stolicy Apostolskiej i Chin dotyczącego mianowania biskupów. Przypomina, że umowa wzbudza kontrowersje i że jej efekty dotychczas są ograniczone. W ostatnich latach wyznaczono tylko kilku nowych biskupów, a wiele diecezji pozostaje bez obsady. Mimo krytyki Watykan broni strategii, podkreślając, że celem jest dialog i ochrona jedności Kościoła, choć droga uważana jest za eksperymentalną.
Bez katolickiej nauki społecznej Kościół nie odnajdzie się we współczesnym świecie. Kościół nie poradzi sobie we współczesnym świecie, pisze autor, podkreślając, że Kościół musi umieć opisać, ocenić i przemienić rzeczywistość społeczną zgodnie z metodą katolickiej nauki społecznej, angażując się w dialog, solidarność i realne działania. Bez jasnego rozdziału między wiarą a polityką oraz bez odejścia od klerykalizmu i partyjności, katolicka nauka społeczna straci charakter prorocki.
To był magazyn Puls Świata, Puls Kościoła. Zapraszamy codziennie na platformę YouTube albo na platformę Spotify oraz na kanał radiowy Deon Modlitwa.
Do usłyszenia.